Iwona, witam cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich, hej. <laughs>
Widzimy się dzisiaj na planie programu dziewięćdziesiąt dziewięć Gra o Wszystko, edycja V I P. No właśnie, czy w momencie, kiedy przyszła propozycja, czy to było takie oczywiste, że się zgodzisz i weźmiesz udział?
To znaczy tak, ja dostawałam propozycję już dwa razy wcześniej, ale ze względu takiego, że po prostu no, nie mogłam w tym uczestniczyć. Wiedziałam, że kiedyś na pewno tutaj przyjadę, <laughs> na pewno, bo to jest dla mnie. <laughs> Uwielbiałam ten program zawsze i tym razem się udało. Więc fajnie, bardzo się cieszę, że tutaj jestem, bardzo się cieszę, że mogę tutaj się przetestować, challenge'ować, bo to jest moja, tylko że tak, najgorszy problem, który tutaj widzę, to sprawnościówka super świetnie, ale test na wiedzę, czyli generalnie takie odpowiadanie na pytanie, podczas stresu odejmuje mi po prostu myślenie. <laughs> Więc tutaj mogę mieć z tym problem, więc jak najwięcej e, sprawnościówek, żeby było, proszę. <laughs>
Na planie jest tak naprawdę bardzo dużo osób z różnych programów mhm. stacji T V N. Jak ty się tutaj odnalazłaś? Bo wiem, no tak jak zresztą widzimy, jesteś bardzo energiczną osobą, która domyślam, że się, że potrafi się odnaleźć w tym tłumie. Jak było rzeczywiście?
Dla mnie nie ma jakiegoś większego problemu. My tutaj już pracujemy na planie zakupów w ciemno od dwóch lat, więc czujemy się jak u siebie. <laughs> Jest tutaj dużo znajomych. Nie znaliśmy się wcześniej z innych programów, ale się oczywiście poznaliśmy. Jest bardzo sympatycznie, miło. Są jakieś tam niesnaski między grupami, ale to jest takie przekomarzanie się bardziej. Bardzo sympatycznie jest, więc tutaj z tym nie ma żadnego problemu, żeby się dogadać.
Tak.
Tylko trzeba chcieć. <laughs>
A, a to, to przede wszystkim. Na co dzień tak naprawdę możemy, mogliśmy cię poznać bliżej dzięki programowi Zakup w ciemno. Tam ta nutka rywalizacji jest, nie oszukujmy się, tutaj też. I pytanie, czy ty tego w życiu potrzebujesz, tej adrenalinki, która wynika z tej rywalizacji?
Mhm. Znaczy ja nigdy nie podejrzewałam, że będę tego potrzebować, bo zanim e, wzięłam udział w zakupie w ciemno, to generalnie tak myślałam, że ja to bardziej jestem taka, że nie, no rywalizacja to nie dla mnie, bo ja to jestem po prostu zbyt uprzejma. Jak ktoś by chciał, to ja bym mu odstąpiła te miejsce, jakby ktoś mnie zapytał, ale e, poczułam taką właśnie nutkę adrenaliny podczas tych licytacji, że w tej chwili bez tego nie potrafiłabym żyć, naprawdę. To się trochę różni od tego dziewięć dziewięć, no wiadomo, tam stoimy przy paletach, tam e, prosperujemy swoimi pieniędzmi, więc jest trochę inaczej, walczymy o swój biznes. Tutaj to e, traktuję jako rywalizację, ale też jako przygodę, jakąś zabawę, więc nie odczuwam takiej strasznej presji na wygraną. No tam niestety mamy swoich rywali, my tam walczymy o zyski tak naprawdę, bo wydajemy swoje pieniądze i możemy sporo zarobić, e, więc no tam jest trochę poważniejsza i taka mm, surowsza konkurencja niż tutaj, więc tam trzeba bardzo uważać. <laughs>
Sam jako zapalony fan zakupów w ciemno zastanawiam się, czy tak, no kocham oglądać.
Lubisz oglądać? No świetnie.
Dlatego ja w momencie, kiedy ty po prostu otwierasz, wygrasz którąś z palet i po prostu ją otwierasz i tak jak zresztą inni uczestnicy mówią, że ty się za każdym razem cieszysz jak małe dziecko, to dla mnie to jest coś po prostu fenomenalnego.
To znaczy, to jest akurat już moja choroba zawodowa.
I jeśli ktoś by zobaczył, jak ja otwieram palety na magazynie, to jest dosłownie to samo. Mimo że otwieram kolejną paletę z beauty i przyjeżdżają do mnie suszarki i nagrywam to na swoje social media i te, to są moje naturalne emocje i ja tak się zachowuję. Czasem ktoś tam, a to jest dziecinne, ale ja taka jestem, bo ja się tym cieszę. No jeśli ktoś już pracuje w tym biznesie ponad piętnaście lat i ciągle otwiera te kartony z niespodziankami, to mi, się po pro-, mi to po prostu sprawia wielką przyjemność. A jak jeszcze otwieram paletę, y, na licytacjach i okazuje się, że nie wtopiłam i że dobrą podjęłam decyzję i że wydaję te dwadzieścia tysięcy nie na darmo, to w ogóle już wtedy jest taka ekscytacja, już w ogóle level hard. Więc to jest jak najbardziej naturalne, nic nie jest ogrywane, no bo po prostu ja tak mam i każdy to powie. Na moim magazynie to jest jeden wielki pisk, ale to, to u mnie dziewczyny też tak mają, <laughs> więc się zaraziły ode mnie.
Ale powiem ci, że tak naprawdę mówisz tutaj, że, że wiesz, że da się bardzo dużo zarobić, ale nie ukrywajmy, nie pamiętam odcinka, w którym byś wtopiła.
Wtopiłam, wtopiłam, no bo to jest właśnie tak, <laughs> że piętnaście lat doświadczenia robi swoje. Ja ogólnie jestem bardzo dobrym analitykiem, jeśli chodzi o palety. Bardzo dużo palet już otworzyliśmy, więc pod, jak je dotykam, jak je tam szamotam, jak je tam uklepuję, oni się pytają czemu. Na to jest właśnie sposób, żeby mniej więcej oszacować, co w środku może być. Ta analiza jest bardzo ważna i jak ktoś stanie przed paletą i tak sobie spojrzy, to on nic nie zobaczy i nic nie sprawdzi. W ciemno okej, ale do końca tak nie jest ciemno, bo można sobie przeanalizować. Dlatego też staram się unikać tych wtop. Znam kategorie, które trzeba kupować, bo po prostu je kupuję. Mogę sobie przeanalizować niektóre rzeczy. Wiadomo, nie wszystkie mi się palety fajne udaje kupić, bo to nie da rady, ale kilka razy wtopiłam na przykład na ciuchach. Kupiłam boksik za dziewięć tysięcy. Finalnie sprzedałam koło te właśnie dziewięciu tysięcy, ale to jest wtopa już, tak? Więc e, mi się wydaje też, że po prostu dużo miałam tych wygranych i nikt nie pamięta tych moich wtop. Ja mówię, ale ja przecież powtapiałam. <laughs> Czemu wy nie pamiętacie? Po prostu zbyt dużo powygrywam, ale tak jest. Jak się jest mocnym zawodnikiem i chce się pokazać swoją pozycję na rynku, no to trzeba ostro grać. W zakupie w ciemno najważniejsza <laughs> jest e, rywalizacja, ale też właśnie podejmowanie tego ryzyka. Bo jeśli ktoś nie podejmuje ryzyka, ma limit na pięciu tysiącach, to nigdy nic nie wygra. A ja <laughs> już tak wpadłam w te uzależnienie od tych licytacji, że potrafię nawet pięćdziesiąt tysięcy dać i jest okej. No ale to już jest naprawdę, to już jest jechanie po bandzie. No ale tam dwanaście palet było, to jest moje usprawiedliwienie, to tam było dwanaście palet, nie? No, <laughs> no, no.
Ale właśnie zastanawiam się, czy e, palety, które licytujecie w programie, są powiedzmy lepsze w pewien sposób od palet, które możesz gdzieś tam na licytacjach powiedzmy poza kamerami uzyskać.
A nie, absolutnie nie. Te palety e, można kupować bez najmniejszego problemu. Tak jak na przykład była ta paleta z pięćsetnej licytacji, co mnie zawału serca doprowadziła. Ja po tej licytacji byłam półtorej miesiąca na emeryturze, <laughs> bo stwierdziłam, że pięćset smartwatchy już mam. <laughs> Nikt się tego totalnie nie spodziewał, bo każdy myślał serio, my myśleliśmy, że tam będzie szkło. Okazja, dlatego to się skończyło na dziewięciu tysiącach, no to powiedzmy sobie szczerze.
Miało tam być szkło, były smartwatche, ale fakt faktem jest taki, że na przykład te palety z odkurzaczami można bez problemu kupować i takie są, naprawdę. Tak one przyjeżdżają, tylko po prostu wiadomo, że wtedy kwota się różni, mamy specyfikację, sobie kupujemy. Więc palety absolutnie nie są podrasowane, one są takie, jakie są do kupienia, tylko po prostu nie wiemy, jaką paletę akurat dostaniemy, bo jedna paleta jest taka, za którą byśmy zapłacili w realnym życiu na przykład tysiąc złotych, a druga jest taka, za którą musielibyśmy na przykład zapłacić piętnaście tysięcy, a zapłaciliśmy pięć tysięcy w programie. Więc to już bierze na siebie magazyn takie ryzyko, wystawiając nam na licytację, wystawia nam na licytację właśnie takie smartwatche i odkurzacze, gdzie za taką paletę musielibyśmy zapłacić grubą kasę. E, on wystawia powiedzmy od ośmiuset złotych do licytacji i bierze to na siebie, że po prostu no możemy mu tyle nie dać, bo my nie wiemy o tym, tak? <laughs> Więc absolutnie, jeśli ktoś nam zarzuca, że to są podrasowane, nie. Tylko po prostu trzeba siedzieć w tym biznesie. Jak ktoś siedzi, to on wie, że tak faktycznie jest. Ale też są takie e, głosy, że e, nie, takich palet nie ma. Tu się odzywają osoby, które kupiły z niewiadomego źródła i po prostu powtapiały. <laughs> Są, tylko trzeba wiedzieć, gdzie szukać i ile zapłacić. <laughs>
E, No właśnie, e, obserwując e, chociażby twoje losy w programie, to tak naprawdę możemy wywnioskować, że trochę jesteś e, faworytką widzów, bym powiedział, bo e, jednak właśnie tą swoją energią, które, tą swoją energię, którą wkładasz w program, bardzo dużo zyskujesz dzięki temu, a przy okazji, e, że tak powiem, inni uczestnicy jakby czuli do ciebie respekt, bo wiedzą, że w momencie, kiedy ty, że tak powiem, podbijasz mocną stawkę, to wiesz, że tam coś jest do wygrania i oni idą za tobą tak naprawdę. Jesteś, jak obserwuję te odcinki, widzowie mogą tutaj potwierdzić, że tak jest faktycznie, że cała reszta później jedzie do góry dalej, bo Marivo, Marivo tam em, do góry jedzie sceną, to znaczy, że tam coś jest wartościowego.
Znaczy, no to jest mój właśnie naj, naj, najgorsze przekleństwo wśród licytacji, że w tym sezonie muszę się bardzo ukrywać z mm, moimi zamiarami i odczuciami co do palety, bo jeśli wiedzą, że ja się nie wycofałam, no to stawka może pójść dużo wyżej, tak? I wtedy ja mam po prostu przekibane, bo po prostu muszę więcej zapłacić za paletę, którą chcę. Więc w tym sezonie moją taktyką było po prostu trochę ściemnianie, że ja tego nie chcę, a później finalnie, że ja jednak tego chcę, no bo niestety tak jest. Ale po prostu doświad- mamy w tej chwili no, duże doświadczenie handlowe, tak? To jest piętnaście lat, gdzie ponad handlujemy tym towarem, więc bazujemy całą naszą wiedzę, żeby właśnie przekuć to w tym zakupie w ciemno. Więc no po części tam też się na nas patrzą, no bo jednak wiadomo, że mamy doświadczenie, wiemy co kupować, jak się sprzedaje, tym bardziej, że bardzo dużo kupujemy, bardzo dużo sprzedajemy i to nie jest tylko na potrzeby programu, tak? Tylko prowadzimy legalny biznes, e, zatrudniamy <laughs> ludzi, mamy dużo, wysyłamy, dużo sprzedajemy, naprawdę. E, A że jestem pozytywną osobą i nigdy nie byłam wredna, negatywna, nikogo nie obgadywałam, no to wiadomo, że, że no, Nie, nie mam, tak powiem, złej opinii wśród <laughs> uczestników, bo po prostu nie jestem wredna. <laughs> I to może dlatego, tak mi się wydaje.
Tak, to zdecydowanie potwierdzam. E, Iwona, ja ci bardzo serdecznie dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę i co? I zapraszamy do oglądania.
Nie no, ja serdecznie wszystkich zapraszam od y, wiosny, bo nie mamy dokładnej daty, ale od wiosny zapraszamy na nowy sezon zakupów w ciemno, to już jest piąty sezon, słuchajcie. Będą nowi uczestnicy, nowe magazyny, nowe palety, nowa kasa, <laughs> nowe starcia i będzie po prostu będzie taka eksplozja emocji, że po prostu przed telewizorem mi to nie wytrzymacie. <laughs>
A dodatkowo zapraszamy na dziewięćdziesiąt dziewięć Gra o Wszystko V I P.
Tak, bo tutaj to ja bym chciała jeszcze powiedzieć taki smaczek, skoro pierwszy raz ze mną rozmawiacie teraz na dziewięć dziewięć, że oberwałam i mam limo. Teraz to może tego trochę nie widać, dwa dni temu było gorzej. Ale mogę wam powiedzieć, że na jednej właśnie z konkurencji oberwałam głową w twarz. <laughs> Nie powiem wam od kogo i nie wypowiem wam, co robiłam, ale na pewno mogę wam powiedzieć, że nie stałam, tylko byłam na czworaka. <laughs> Więc oglądajcie, bo będzie ciekawie.
Dziękuję ci pięknie.
<laughs> Dzięki bardzo.
Witam cię, Ola, bardzo serdecznie.
Cześć.
Widzimy się dzisiaj na planie programu dziewięćdziesiąt dziewięć Gra o Wszystko, edycja V I P. Jak do tego doszło, że ty się tutaj znalazłaś?
Po Hotelu Paradise, zaraz po zakończeniu finału, dostałam zaproszenie do tego programu i długo się bardzo zastanawiałam, ale jak dowiedziałam się, jaka będzie ekipa mniej więcej, no to się zgodziłam.
No właśnie, e, dziewięćdziesiąt dziewięć Gra o Wszystko to przede wszystkim rywalizacja. Jak ty się czujesz w tego typu programie?
Pamiętamy chyba, <laughs> jak to oglądał moje konkurencje sportowe w Hotelu Paradise. To była pierwsza myśl, że sobie tam, no nie dawałam rady, ja bardziej główkowałam i tutaj knułam intrygi. Yy, kolejne stroje sportowe, no ja mam jeden zestaw, tutaj musiałam się przygotować na długo, długo, <laughs> długi, długi, długi plan nagrywek. No ale kurde no, tu chodź bardziej o farta.
E, Ola, mogliśmy cię bliżej poznać dzięki programowi właśnie Hotel Paradise. Jak e, tobie się oglądało w ogóle ten e, twój sezon, w którym brałaś udział?
Ciężko, o godzinie dziewiątej na maksie oglądałam z wielkim zażenowaniem, że chowałam wszystko, w ogóle uszy, zakrywałam oczy, ale potem jak obejrzałam sobie o dwudziestej telewizji, bo zawsze oglądałam podwójnie, to już się śmiałam z tego, podchodziłam z większym dystansem. Teraz do takich najbardziej hardkorowych odcinków wracam i się śmieję. Uważam, że naprawdę to był przegenialny sezon.
E, Ale tak jak patrzysz z perspektywy czasu, czy żałujesz jakichś swoich zachowań, jakichś swoich intryg?
Nie, myślę, że nie żałuję niczego, bo jakbym tak, takich ruchów nie poczyniła, to nie byłoby aż tyle kontentu takiego śmiesznego. Cieszę się, że nie uparłam się na jedną osobę, <laughs> tylko na całą grupę. No i nie byłabym w tym miejscu, myślę, gdzie jestem. Nie zapamiętaliby mnie tak, tak uczest- yy, widzowie.
E, A jak, e, że tak powiem, rodzina to wszystko odbierała i twoi bliscy, że Ola, co ty tam odwalasz, takie intrygi, bo naprawdę muszę ci przyznać, że chyba byłaś jedną z pierwszych uczestniczek, która aż tak grubo leciała.
Bardzo grubo leciałam i nawet mi pani od rzęs powiedziała, że no Ola, ty wygrałaś tym, że No, że kurde, aż tyle leciałaś, że naprawdę, że ona oglądała wszystkie sezony i nie było aż takiej graczki. Ale i myślę, że i tak to robiłam z taką sympatią. No moi, moi rodzice i moja cała rodzina, jak ona to oglądała, moi przyjaciele, no to ja zawsze mówię, po, jednej, po jednym wydarzeniu jest, że były wiadomości Ola Żenada, impreza wietnamska, bo tam już było za dużo alkoholu, a tak to, że ja sobie grałam, to oni byli, śmiali się, że tak kminiłam wszystko.
No tak, to się nie dziwię. E, Ale odbijając trochę od Hotelu Paradise i nadal zostając w tym temacie, Klaudia El Dursi w ciąży, czy ty to widziałaś?
Widziałam i strasznie, strasznie gratuluję. Ale szkoda, no. Klaudia jednak była taka, no to jest taki O G hotel z Klaudią. Ona tam pasowała. Teraz jak ja oglądam tę relację Edyty Zając, no to, to prześliczna kobieta i pasuje, no ale Klaudia to Klaudia. Klaudia się pewnie żyła już całą tą ekipą. No, ja pamiętam, jak ja tam byłam, to wszyscy byli tacy jedna ekipa, taka jedna rodzina z ekipy. No teraz zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, jak Edyta się sprawdzi w roli prowadzącej.
E, powiem ci, że też jestem ciekawy, przede wszystkim jestem bardzo ciekawy odbioru Edyty, no bo jednak tak jak powiedziałaś, e, Klaudia była e, tą królową na tej wyspie, tak.
Tą królową, tą mamusią, taką nie mamusią, ale taką, że na Klaudia wchodziła w ogóle w liście, bo Klaudia to już każdy miał takie, o Boże, Klaudia.
Tak.
No.
A tu jednak e, jest Edyta. E, czy ty byłaś zaskoczona w ogóle wyborem stacji, że to jednak będzie Edyta?
Kurde, nie. Bardzo piękna kobieta, szczuplutka. Myślę, że się dopasuje idealnie.
A będziesz w ogóle oglądać następną edycję? Czy masz takie, okej, przeżyłam to, zamknięty rozdział, idziemy dalej?
Absolutnie, oczywiście, że będę oglądała. Ja każdą relację na Instagramie, czy pan lektor wstawi, czy ktoś w ogóle z produkcji, czy Edyta, to ja już wszystko odświeżam, jako pierwsza chyba oglądam. I to tam jest różnica czasowa i nieważne, czy u nas jest trzecia w nocy, czy piąta, to ja jestem pierwsza.
E, Ale słuchaj, kochana, będziesz mogła nie tylko oglądać nową edycję Hotelu Paradise, bo oczywiście też dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko edycję V I P, także zobaczymy, jak tam wypadniesz.
<laughs> Mam nadzieję, że dobrze, jakoś się ślizgam. <laughs> Dobrze, że jestem z Londyn, bo to jest mój mózg operacyjny tym razem.
No tak, tak. E, Także kochana, ja ci bardzo serdecznie dziękuję, a widzów oczywiście zapraszamy już na wiosnę.
Zapraszamy.
Witam cię, Olga, bardzo serdecznie.
Witam.
E, Widzimy się dzisiaj na planie programu dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko, edycja V I P. No właśnie, jak ty zareagowałaś, kiedy przyszła do ciebie taka propozycja?
E, Jak zareagowałam, jak przyszła propozycja, e, wstyd powiedzieć, ale ja nie znałam tego programu, bo ja w ogóle mało oglądam telewizję e, i oglądam zazwyczaj również wybiórczo programy, w których <laughs> jestem. Raczej oglądam. Jak dowiedziałam się, jak, jak przyszła ta propozycja, to zobaczyłam po prostu Którąś tam serię i mówię, kurczę, fajne to, będziemy się bawić jak dzieci, w szczególności po tych Traitorsach my już trochę to robimy, nie na taką skalę, bo to są naprawdę konkurencje, naprawdę niektóre spektakularne i to nie jest tylko układanie klocków, tylko tutaj już jest ten raz na grubo, raz mniej, ale trzeba i pomyśleć, trzeba trochę od strony fizycznej się pokazać, to, to nie, nie, to jest skomplikowane. Tak, czyli osoba, która wygra ten program, to nie dość, że musi być sprawna umysłowo, fizycznie, to jeszcze mieć, musi mieć dużo szczęścia. To są takie trzy, myślę, zmienne, które, które tutaj są potrzebne do tego, żeby to skończyć tak, jak należy.
E, No właśnie, ty takie, bym powiedział, masz bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o rywalizację. Czy twoje doświadczenia życiowe przełożyły się jednak na to, że w tym programie w jakiś sposób mogłaś sobie poradzić?
Tak, zdecydowanie. Ja y, jestem sprawna fizycznie, intelektual-, intelektualnie, mam nadzieję też. Umiem walczyć do końca, y, mam ducha rywalizacji, ducha, ducha, duszę sportowca, także jak najbardziej to jest program dla mnie i, i bardzo się cieszę, że mogę w nim wziąć udział.
A jak się odnalazłaś z, jak się odnalazłaś z całą resztą ekipy? Bo jednak jest tu e, bardzo dużo osób z różnego środowiska. Wiadomo, wszystko to jest T V N, ale jednak e, z, ludzie z różnych światów. Jak ty się tutaj odnalazłaś?
Ja bardzo lubię ludzi. Dla mnie to nie ma znaczenia, z jakiego jest świata, kim jest ten człowiek, to wszystko zależy od tego, jaki poziom sobą reprezentuje, czy jest dobrym człowiekiem, czy, czy jest grzeczny, czy, czy, czy jest właśnie taki do ludzi, czy można z nim porozmawiać. Ja jestem zawsze bardzo głodna poznawania nowych ludzi, bo że to jest wspaniałe e, przeżywać właśnie takie emocje naprawdę fajnymi ludźmi i tutaj tacy są. E, Było, jest ich czterdzieści trzy osoby i każdy jest z innej bajki i to jest, to jest niesamowite. I okazuje się, że rzeczywiście my, my e, traitorsi, gdzie myślałam, że kompletnie jesteśmy z innych bajek, to jednak my jesteśmy już zaprogramowani przez tą grę tak, że już jesteśmy z jednej bajki. Także fajnie, fajnie było spotkać, jest spotykać nowych ludzi i, i robić z nimi coś fajnego. Myślę, że to będzie naprawdę wyjątkowa edycja i, i fajny program.
To tak ostatnie pytanie, bo już tu widzę, że ścigają powoli ciebie. E, no właśnie, czy po wyjściu z Traitorsów miałaś, em, że tak powiem, w życiu codziennym takie, łapałaś się na tym, że jednak próbujesz coś tam grasz, bo jednak wydaje mi się, że udział w Traitorsach w pewien sposób tak cię programuje na tą manipulację, na pokazywanie innych uczuć niż te, które chciałabyś odczuć, emocji i tak dalej. Czy miałaś, złapałaś się na tym w życiu prawdziwym już po programie?
Może w życiu prawdziwym nie, ale rzeczywiście i wzięłam udział w kolejnym programie. Mogę o tym powiedzieć, bo to jest program, który jest w emisji aktualnie.
To tak.
Więc w tym programie no, chodziło tam trochę o coś innego, bo to byli sportowcy, to była rywalizacja stricte sportowa. Natomiast ja rzeczywiście byłam tak zaprogramowana, że ja bardziej niż tutaj jakby prowokować rozmowy, ja sobie obserwowałam i tak analizowałam sobie wszystko <laughs> po kolei.
A to było zupełnie niepotrzebne, bo przecież my byliśmy tam po to, żeby, e, żeby rywalizować sportowo i się dobrze z sobą bawić poza e, zadaniami, a tutaj już było... A? I tak cały czas jest, więc ja myślę, że ja do końca życia będę już e, w tej grze. <laughs> A jeszcze my cały czas mamy ze sobą kontakt, więc my nakręcamy tą, tą, e, tą, e, tą grę dalej po prostu. I tak, tak to jest. Jak się widujemy, to my cały czas wracamy gdzieś tam myślami i rozmową do, do programu.
Jednak są to bardzo fajne wspomnienia.
Tak, zdecydowanie. To, to są, to są te momenty, te, te programy, to są najlepsze przygody mojego życia. Mam nadzieję, że, że to się tak szybko nie skończy.
E, W The Traitors graliście, więc e, widzowie koniecznie musicie oglądać grę Olgi w programie dziewięćdziesiąt dziewięć Gra o Wszystko już wiosną.
Tak jest, zapraszamy.
Zapraszamy. Znajdujemy się dzisiaj na planie programu dziewięćdziesiąt dziewięć Gra o Wszystko V I P. E, No właśnie, jesteście e, tutaj z nami. Padła taka propozycja, czy to było oczywiste, że weźmiecie udział w tym programie?
E, Z mojej strony to było oczywiste, że weźmiemy udział w tym ograniu- programie, ponieważ bardzo lubię e, dziewięć dziewięć gra o wszystko. Jest tu wszystko, po prostu jest tu wszystko.
Ja miałam wątpliwości, żeby iść do tego programu, dlatego że ja nie jestem jakoś bardzo sportowa, że tak powiem. Nie ćwiczę na co dzień, lubię zdrowo jeść i lubię ruch, ale to są takie ekstremalne czasem sporty, więc ja nie jestem typem tak jak niektórzy panowie na przykład, którzy dużo ćwiczą, tak? Więc ja miałam wątpliwości, ale się zgodziłam, bo stwierdziłam, że to jest jakieś wyzwanie, coś nowego, więc warto spróbować.
E, Na planie programu jest tak naprawdę bardzo dużo osób z różnych produkcji e, T T V, jak i T V N-u. Jednak Zakup w ciemno, bym powiedział, dominuje i to <laughs> bardzo mocno. No właśnie, jak wy się odnalazłyście tutaj na planie?
My się odnalazłyśmy, dlatego że właśnie dużo jest naszych ludzi z naszego programu, także było nam na pewno łatwiej, bo było więcej, najwięcej nas chyba było, prawda?
Tak.
Więc jednak poczuliśmy się jak w domu, można tak powiedzieć, więc, więc było nam dużo lepiej, gorzej by było, jakby było nas dużo mniej, wtedy człowiek by był troszeczkę taki zestresowany, a że było nas więcej w większości, także było mi na pewno łatwiej tutaj być.
Jak przy paletach. Zakup w ciemno zdecydowanie góruje, dodaje sił. No, e, znajomi e, z programu, e, wspieraliśmy się jeden, e, jeden z drugim, i także nam było na pewno dużo łatwiej.
No właśnie, tak jak tutaj wspominacie o programie Zakup w ciemno, właśnie dzięki temu programowi tak naprawdę widzowie mogli was odkryć. E, Jak to jest, że występować matka z córką na wizji jeszcze, że tak powiem, w programie opartym na finansach, na licytacjach i tak dalej. Jak wy się w tym czujecie?
No nie ukrywamy, że chyba jedyny program taki, że jesteśmy matka z córką, bo w tych wszystkich programach, które oglądałam do tej pory, nie było matki z córką, więc my jesteśmy na pewno nietypowe i niepowtarzalne, e, więc nawet jak będzie jakaś inna matka z córką, to ja uważam, że my jesteśmy pionierami na pewno w tej kwestii.
A poza tym bardzo lubimy pieniążki. Lubimy pieniążki i dlatego się super odnajdujemy, jak każda kobieta. Lubimy many, many.
I w szczególności zakupy.
I w szczególności zakupy, jeżeli u nas się je robi.
E, No tak.
Bo musimy, pamiętajmy, że my ten towar musimy sprzedać, a później jak sprzedamy, to wydajemy i koło się kręci i jest fajnie.
E, To pytanie, bo tak naprawdę, mm, że tak powiem, przynoszenie rodziny do, do pracy czasami przynosi, że tak powiem, konflikty. No właśnie, czy konflikty, które, bym powiedział, takie wymiany zdań, które możemy zobaczyć czasami na ekranie e, zakupów w ciemno, przenoszą się do was do życia prywatnego, do domu?
Nie, my jesteśmy, jak to moja babcia powiedziała, papuszki nierozłączki. Moja mama powiedziała, że rodziła sobie przyjaciółkę dwadzieścia osiem lat temu i tak zostało. Także my... Bar- no, no ale to nie jest żaden jakiś chyba żadna tajemnica.
Powiedziałaś, ile masz lat.
E, ja powiem tak, że nie. My się z mamą czasami mamy sprzeczki, jak to matka z córką, no bo nie zawsze człowiek się zgadza ze wszystkim, ale na pewno nie o program.
Ale nie o program.
To znaczy takie domowe sprawy na przykład, żebym zmywarkę włączyła, a nie włączam.
Nie, nie. Jak wtopimy, jak wtopimy, to razem płaczemy i kombinujemy. Jak wygramy, to się razem cieszymy. Nigdy nie miałyśmy problemów, konfliktów na, na bazie programu Zakup w ciemno. Inne oczywiście, jak na przykład weźmiemy jakiś ciuszek albo zawinie buty, to to są takie konflikty domowe, ale o pieniądze jeszcze się nie pokłóciłyśmy.
E, To jak to jest e, z tym szukaniem męża dla ciebie? Bo ja wiem, że tutaj mama się bardzo stara i nawet w programie wielokrotnie e, powtarza. Jak to wygląda?
Znaczy ja powiem tak, miłości nie szukaj, miłość sama się znajdzie, nie szukam męża, jakby wiem, że ten mój mąż gdzieś jest, nie wiem jeszcze gdzie, ale uważam, że nic na siłę, co ma być, to będzie, jak będę szukać na siłę, to nic z tego nie będzie. Także myślę, że na każdego przyjdzie czas i na mnie też przyjdzie czas. No nie zamierzam być starą panną, no.
<laughs> Chyba ci to już zaczyna pukać. Oddam córkę w dobre ręce. E, fajna, miła, niebita, inteligentna. E, reklamacji nie uwzględniam.
Nie, nie.
Dziękuję.
A jak, ty byś chciała reklamację na mnie?
Absolutnie nie przyjmuję.
No ja przestań.
Męża, męża proszę sobie wziąć i, i czekam na wnuki.
Słuchaj, jak będzie miał, to jest żona taka żona, to skarb.
Czekam, naprawdę chcę zostać babcią. Chcę raz do roku świętować Dzień Babci. Takie mam marzenie.
No miejmy nadzieję, że na to też przyjdzie czas. E, Ale pytanie, jeżeli przyjdzie facet do domu, kto będzie, e, czy będzie w ogóle test faceta? Bo zazwyczaj jest tak, że jak e, córka sprowadza nowego partnera do domu, to się robi test, trochę się sprawdza, jaki to on jest, czy jest wart uwagi, czy nie. Czy u was coś takiego jest?
Słowem się nie odezwę, wtrącać się nie będę, ale będę patrzeć. Będę. Będę obserwować.
Obserwacja.
Oczywiście, jeżeli będę wiedziała, że stanowi jakieś zagrożenie dla mojej córki, będę atakować, będę bronić i będę tłumaczyć, że to nie ten. Ale się nie odezwę do pewnego momentu.
No ja powiem szczerze, że jak mój pies pokocha e, faceta, który przyjdzie, to znaczy, że jest dobrym e, mężczyzną, bo mój pies nie lubi każdego, mój pies nie lubi, mój, ja mam pitbulla czterdzieści kilo, więc myślę, że jak jakiś facet go ujarzmi i da radę, to pomyślę, że tak, to jest ten facet, bo mojego psa to ciężko, naprawdę, on jest taki charakterny.
Współczuję. Czyli y, mąż przez psa.
Mąż przez psa, tak, musi przejść.
Rozumiem, przejdzie test psa, to idziemy dalej.
Niektórzy przez żołądek do serca, a tu przez psa do serca.
U nas by umarł.
Tak. No,
U nas przez żołądek do serca panowie nie przejdzie. Absolutnie, chyba że nas zabierzecie do restauracji.
no nie, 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 bo będziemy zamawiać z cateringu, bo ja gotować nie potrafię, także...
Nic z tego.
Ale to słuchajcie, jest na to sposób, wystarczy po prostu chodzić częściej na spacery w jakieś prestiżowe lokalizacje, żeby znaleźć odpowiedniego, także
Chyba zacznę chodzić w jakieś może lokale, o których ty właśnie mówisz.
Będziemy.
To jest dobry pomysł, widzisz, dobry patent, no.
Tylko daj mapkę, gdzie się udać, gdzie, gdzie to jest.
Narysuj. Gdzie?
Widzowie, e, koniecznie dajcie znać w komentarzach, e, gdzie e, warto chodzić na spacery z psem, żeby kogoś poznać.
Tak, koniecznie. Gdzie męża można znaleźć?
Koniecznie. Pozdrawiamy serdecznie. Całe T T V.
E, Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. No i co, zapraszamy do oglądania dziewięćdziesiąt dziewięć gra o wszystko V I P.
Zgadza się.
Kiedy?
Oczywiście.
W kwietniu.
E, już, już na wiosnę. Ja tak, e, tak, na wiosnę, już na wiosnę. Oj, kochani, oj, kochani, to będzie e, wybitny, specyficzny, świetny, odci-, e, świetne od-, odcinki, bo będzie ich więcej. Dziękuję.
Dziękuję wam bardzo.
Dziękuję ci bardzo, dam ci... O.
Dzięki.